We watch at dawn, turn towards the sun, just waiting for someone. We stand our ground, we don't let down, because we are the chosen ones. Yes, we are the chosen ones.
We have taken objective Charlie.
So rise and face them, don't give up now, make the light shine through. But the fear is consuming all around you. Don't stop pressing on. So rage on, rage on, rage on, and
To jest Battlefield 1 i postanowiłem, że pokażę wam dzisiaj tę grę i moje różne pierwsze wrażenia, przemyślenia, ale jestem niesamowitym pechowcem, jeśli chodzi o alfę i betę, ponieważ planowałem wam pokazać dużo więcej, nagrać więcej materiałów, ale w alfie, gdy odblokowali możliwość nagrywania, o czym nie wiedziałem wcześniej, to prawie już w ogóle nie miałem okazji zagrać, natomiast w becie wróciłem na ostatnie 2 dni, pierwszego dnia wszystko to, co nagrałem, nadawało się tylko do kosza, bo przez różne moje zmiany w pececie, także materiałów mam bardzo niewiele, ale mam nadzieję, że to wystarczy, żeby wam chociaż trochę tę grę pokazać i różne zmiany, różne rzeczy, na które zwróciłem uwagę i które wydaje mi się, że warto, żeby o nich coś więcej powiedzieć. Ale dobra, Mervo, przejdź, bo to nas w ogóle nie interesuje, przejdź do rzeczy. Także w tej chwili gram medykiem, słuchajcie. W ogóle bardzo mi się podoba sposób, w jaki zostały rozegrane, jak zostały porozdzielane klasy Battlefield 1. Medyk, którego teraz używam, przede wszystkim ma taką broń, ma takie bronie, jakie widzicie w tym momencie, czyli taki coś a la karabin wyborowy, którym możemy oddawać pojedyncze strzały trochę wolniej, mimo wszystko na takie raczej średnie, dalekie odległości. Medyk przede wszystkim podnosi rannych swoich kompanów z drużyny albo może ich leczyć. W tej chwili wsiadłem do czołgu, który jest taką skrzynką opancerzoną, do której może wejść aż 6 osób. Jest kilka fajnie zróżnicowanych czołgów w Battlefield 1. W ogóle wydaje mi się, że jest to dosyć dobra oznaka, jeśli chodzi o alfę i betę Battlefield 1, kiedy głównym powodem narzekań ludzi jest to, że czołgi są za mocne, co jest dosyć, wydaje mi się, łatwe do zbalansowania.
Nie jest jakąś mega trudną rzeczą, ale w końcu jest to Battlefield, gra oparta na zarówno pojazdach, jak i piechocie i czołgi mocne w takiej grze, szczególnie w pierwszej wojnie światowej. Tak, słuchajcie, było i to wydaje mi się, że świadczy dobrze o grze. Problemem jest to, że wiele osób nie wie do końca jeszcze, jak zwalczać te czołgi, wiele osób nie było w stanie odblokować działka przeciwko czołgom, które jest dobre na dalsze odległości, które odblokowuje Assault na tam dopiero którymś poziomie. Jeśli chodzi o klasę Assaulta, to właśnie on przede wszystkim teraz zajmuje się zwalczaniem pojazdów. Nie tak jak to było chociażby w Battlefield 4, że Assault zarówno, prawda, leczył, podnosił swoich osoby z drużyny, miał te karabiny szybkie, SMG i tak dalej. W tej chwili zostało to rozdzielone i wydaje mi się, że jest to jak najbardziej taką fajną, pozytywną zmianą. Tutaj zaczęliśmy walczyć wręcz. <laughs> Okładaliśmy się różnymi pałkami, maczugami, siekierami, czymkolwiek, cokolwiek tam jeszcze jest. W Battlefield 1 jest kilka broni wręcz fajnych i są one jeszcze zróżnicowane. To jest dosyć ciekawe. Niektóre bronie zadają większe obrażenia do walki wręcz, niektóre są szybsze. Niektórymi można lepiej zawalczyć. To jest szarża, to z czego w tej chwili skorzystałem. Z tego może skorzystać prawie każda klasa, w zależności od tego, jaką oczywiście ma przy sobie broń i wtedy przyspieszamy i możemy tak kogoś wbić komuś bagnet w plecy czy w brzuch. Tutaj niestety ja dostałem maczugą <laughs> od mojego przeciwnika. Jeśli chodzi o kolejne klasy, chociażby support, który posiada taką broń LMG, tak, czyli broń po prostu taką maszynową z wieloma pociskami i support używają najmniej osób używa supporta. Z tego, co do tej pory zauważyłem, bardzo, bardzo rzadko używana klasa. Nie wiem, czy to ze względu na to, że takie mapy dostaliśmy, a nie inne w alfie i becie i ta klasa przez to było mniej użyteczna, czy też były to jakieś większe problemy z balansem, ale to, co mi się bardzo podoba w tej klasie i to, co fajnie zostało zmienione, to fakt, że te bronie, które mają po 100 naboi w magazynku, czasem więcej, im dłużej z nich strzelamy, tym są celniejsze i jesteśmy dużo celniejsi również, gdy leżymy. Nie tak jak w Battlefield 4, gdzie ktoś sobie brał MG4 i biegał, skakał, robił wszystko i mógł celnie strzelać na blisko, daleko i tak dalej. W tej chwili support naprawdę pełni taką rolę wsparcia i naprawdę można fajnie ostrzelać pozycję wroga, można przytrzymać ogień tak, żeby oni nie mogli w ogóle wyjść za jakiegoś narożnika. Im dłużej strzelamy, tym strzelamy celniej. Fajnie, wydaje mi się, że to zostało wszystko rozegrane. Kolejna klasa to oczywiście snajper, którego nie mogło, myślę, zabraknąć w Battlefield 1 i snajper ma też fajnie, wydaje mi się, rozwiązane karabiny snajperskie, jeśli chodzi o tę grę, ponieważ są one różne na dane odległości. Jest taki dosyć ciekawy mechanizm, że bronie mają do iluś tam metrów jakieś normalne obrażenia i na przykład nagle między 50 a 75 metrami zabijemy kogoś jednym strzałem, bo te obrażenia tej broni wzrastają. Inna kolejna snajperka ma to samo między na przykład 75 a 100 metrem. I teraz w zależności od tego, na jaką odległość będziemy chcieli walczyć, czy z przeciwnikami na blisko, czy na daleko, czy na średnio, będziemy musieli wybierać różne karabiny snajperskie i dzięki temu nie zawsze celować w głowę, żeby móc kogoś zabić.
Mam mieszane uczucia pod paroma względami, jeśli chodzi o Battlefield 1, ponieważ z jednej strony, gdy dowiedziałem się, że gra będzie oparta na realiach I wojny światowej, moje oczekiwania wzrosły. Pomyślałem, że będzie pewnie sporo jakichś nowych mechanik, dostaniemy jakieś zupełnie inne bronie, gra się może mocno zmienić w porównaniu do poprzednich Battlefieldów. Okazało się, że każdy biega z pełni automatycznym karabinem, że gdzieś ten realizm kompletnie zanika i gra równie dobrze mogła być oparta na II wojnie światowej czy na jeszcze jakichś innych realiach i mechanika wyglądałaby niemal identycznie, ale z drugiej strony nigdy ta gra nie miała być oparta na realizmie i myślę, że mimo wszystko o wiele większym celem twórców tej gry było zapewnienie nam wielu różnych broni, zróżnicowania rozgrywki, to żeby się grało po prostu ciekawiej, żeby gra sprawiała frajdę, niż to, żeby oddawała jakoś super realistycznie pewne miejsce w historii. Także jak najbardziej jestem za tym i mimo wszystko wydaje mi się, że lepiej mieć fajną, ciekawą grę niż bardzo jakoś oddaną historycznie. W ogóle także wydaje mi się, że jest spory potencjał, jeśli chodzi o pełną wersję gry. W tej chwili, z tego co wiem, gra jest na 60 Hz serwerach tick rate, czyli nie zaobserwowałem, słuchajcie, jakichś takich większych problemów, że w kogoś strzelam, pociski mi w ogóle nie wchodzą, czy ginę będąc za ścianą już dawno schowanym, co myślę, że osoby, które grają od jakiegoś czasu już w poprzedniej wersji Battlefielda ten problem znają i ten problem nie jest im obcy.
We are losing objective
Dostaniemy również niestety premium do Battlefield 1. To jest coś, czego nigdy nie byłem fanem i coś, co wydaje mi się, że strasznie psuje jakiekolwiek takie dotarcie do dużo szerszej publiczności, jeśli chodzi o Battlefielda, ponieważ za sporą cenę oddzielamy tych graczy zwykłych od tych graczy premium. Dostajemy później kolejne nowe mapy dla graczy premium, kolejne dodatki, do których zwykłe osoby nie mają dostępu i pojawiają się takie gry, jak chociażby to był problem w Battlefield Hardline na PC, że no fajnie, ktoś sobie kupił premium, ale nawet nie jest w stanie zagrać na tych nowych mapach, bo jest po prostu zbyt mało graczy, którzy to premium kupili. Skończyło się na tym, że wiele tych dodatków, które wychodziły na premium, później mapy z tych dodatków były za darmo, tak żeby w ogóle ludzie mogli je sprawdzić, żeby ktokolwiek na nich grał. Także kurczę, chciałbym, żeby jakiś Battlefield w końcu wyszedł bez tego premium, żeby gra była taka naprawdę dostępna dla wszystkich i wtedy myślę, że na pewno ta seria mogłaby zdobyć jeszcze dużo większą popularność, na którą myślę czeka, chociaż nie wiem, czy z ekonomicznego punktu widzenia dla twórców by się to opłacało, bo pewnie kasy byłoby trochę mniej. Ciężko mi tutaj to powiedzieć. W tej chwili używam takiej super klasy, takiego heroesa, można powiedzieć. Znaczy nie wiem, jak to wam określić. W tej chwili na tej mapie pustynnej były takie trzy klasy. Jedna właśnie taka super opancerzona z takim mocnym karabinem, który miał tam łącznie z 1200 pocisków i można nim strzelać, ogromne serie i w ogóle niszczyć przeciwników, bo jest to dosyć celne, chociaż tylko na raczej takie bliskie, średnie odległości. Jak ktoś jest trochę dalej, no to mała szansa, że kogoś trafimy, nie można tym również dokładniej przycelować. Są jeszcze dwie takie klasy, był miotacz płomieni, z której i klasa również z taką dodatkową, można powiedzieć, snajperką przeciwko czołgom, ona również ludzi zabijała jednym strzałem w głowę. Miałem materiały z tych klas również, znaczy klas, z tych takich dodatkowych postaci, które można podnieść po prostu w trzech określonych miejscach na mapie, ale jak wam wspomniałem, Materiały mi zniknęły i nie jestem w stanie wam więcej pokazać. Teraz jadę takim lekkim czołgiem, no, który jest naprawdę potężny w Alfie. W sensie, jak już wam wspomniałem, nie przeszkadza mi to, że czołgi są mocne, mimo tego, że generalnie jestem graczem, który woli piechotę, ale też lubię sobie, jak gram w Battlefielda, to lubię skorzystać zarówno z samolotów, czołgów i różnych pojazdów, ale mimo wszystko uważam, że najbardziej skopaną mechaniką, która niszczy te czołgi, jest fakt, że możemy sami się naprawiać, siedząc w czołgu, czyli walczymy, bijemy się, tracimy trochę punktów życia, życia to jest złe słowo, tracimy trochę pancerza, gdzieś tam odjeżdżamy na bok, cofamy się i siedzimy sobie w czołgu, naprawiamy się i jedziemy dalej niszczyć wszystkich. Mimo wszystko wydaje mi się, że gdyby usunąć tę mechanikę samonaprawiania się, to jakoś te czołgi były bardziej zbalansowane. Zobaczymy, jak co nam się przedstawi w oficjalnej wersji gry. Nie chcę wam tutaj zbytnio w tej chwili omawiać jakoś takich bardzo szczegółowych rzeczy, bo może wszystko ulec zmianie i ten film już nie miałby później większego sensu. Także takie różne rzeczy zostawiam sobie po premierze gry, w której będzie, mam nadzieję, po której mam nadzieję będę mógł wam pokazać wiele różnych fajnych, ciekawych materiałów. Także dajcie znać, czy graliście, co sądzicie o tej grze i trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w kolejnym filmie.